Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy. Witajcie w kolejnym materiale na naszym kanale, w materiale pogodowym. Dzisiaj znów porozmawiamy sobie o pogodzie, ale tym razem skupimy się na weekendzie, na burzowym weekendzie, ponieważ wracają do nas burze, wraca do nas dynamika w pogodzie. Na początku trochę tak wolno, ale z czasem to się powinno rozkręcić. Zanim to jednak nastąpi, prawdopodobnie czeka nas to, co za naszymi plecami już dziś. Bardzo silne porywy wiatru w Polsce południowej, południowo-zachodniej, ale najsilniejsze będą w piątek. Temu poświęcimy oddzielny materiał w godzinach wieczornych, także zapraszam serdecznie. Wczoraj wieczorem zadawałem pytanie, co to za zjawisko jest widoczne na niebie, a przede wszystkim odpowiedzi są dwie. Przede wszystkim iryzacja, czyli tutaj różne kolory, kolory tęczy właśnie na chmurach wysokich cirrus, ale tutaj też mamy łuk styczny. Tym, którzy odpowiedzieli dobrze, gratuluję tej odpowiedzi. Piękne niebo na niebie w kraju z racji tego, że nadal mamy zachmurzenie piętra wysokiego, a więc wszelakie zjawiska optyczne są nadal możliwe, chociażby tutaj mamy zjawisko halo bądź efekt halo widoczne w Warszawie. Pani Małgosia, dziękuję za zdjęcie, bardzo ładne zdjęcie, tym razem już nie halo, ale księżyc. Adi B wstawił zdjęcie księżyca widzianego z województwa opolskiego. Poniedziałkowy wieczór. Bardzo ładne zdjęcie, również gratuluję zdobyczy, a ja mam dla Was bardzo ładne zdjęcie satelitarne, które nadal pokazuje nam bardzo silny układ Omega, znajdujący się nad Europą, troszeczkę bardziej odchylony na południowy wschód, dlatego też mamy jeden z niży znajdujący się nad Morzem Czarnym, niże znajdujące się na południowy zachód od naszych granic. No i my, Polska, która jest nadal w wyżowej pogodzie, tutaj bez większych zmian. I dziś przyjrzymy się przede wszystkim niżowi, <clears throat> który już się utworzył na pograniczu francusko-niemieckim i który powoli zmierza w kierunku północno-wschodnim. On pcha przed sobą front atmosferyczny, ale przede wszystkim linię zbieżności. Ta linia zbieżności powolutku będzie zbliżała się do naszych granic. Ona w tym momencie znajduje się gdzieś tutaj na pograniczu niemiecko-czesko-słowackim, może inaczej, niemiecko-czeskim, i tu powolutku ta linia będzie kierowała się w naszą stronę, ale bardzo, bardzo powoli. Natomiast nad samą Polską piękna, słoneczna pogoda, jedynie gdzieś w Polsce centralnej mamy zachmurzenia troszeczkę więcej, właśnie tego zachmurzenia piętra wysokiego, ale bez żadnych opadów. Widzimy również właśnie tutaj te fronty atmosferyczne, to zachmurzenie, które powolutku będzie zbliżało się do naszych granic, ale bardzo, bardzo powoli. Kolejny dzień na wysokości 500 hektopaskali, niewiele się zmienił, geopotencjał jest jaki widzimy, a więc mamy nadal doliny dwie, które blokują nam zmiany baryczne, więc nadal mamy układ omega, który przynosi nam tą pogodę dosyć stabilną, aczkolwiek te silne porywy wiatru, które będą występowały i dziś, i w piątek. One już świadczą o tym, że sytuacja powolutku zaczyna się zmieniać. Tak jak wspominałem, ten niż znajdujący się na pograniczu niemiecko-francuskim to niż Ildiko i ten niż ma dwa centra. I właśnie tutaj gdzieś mamy tą linię zbieżności, która powolutku, ale jednak do Polski się zbliża. Zobaczmy, jak będzie wyglądał układ baryczny właśnie w czwartek w godzinach popołudniowych. Wyże nadal znajdować się będą na południowy wschód od naszych granic, niż powolutku zbliży się do centralnych Niemiec. To spowoduje wzrost różnicy ciśnień między tymi dwoma ośrodkami i przepływ wiatru pomiędzy nimi. Bardzo ciepłego wiatru i bardzo suchego wiatru, więc on będzie tutaj nam jeszcze bardziej wysuszał tą glebę, która i tak już w wielu miejscach jest po prostu sucha. No nie ukrywajmy, że nie wygląda to, że wygląda to źle, bo wygląda to po prostu źle. Te porywy wiatru będą dziś przede wszystkim w pasie od Czech po wschodnie Niemcy i zachodnią Polskę, a w piątek już ta oś silnych porywów wiatru przesunie się do Polski i będziemy mieli silne porywy wiatru od Polski południowo-wschodniej po centralnej i północną-zachodnią i możemy mieć po prostu coś takiego, co tutaj widzimy. Fajnie się to fotografuje, ale tylko raz albo dwa razy, bo tak naprawdę to są raczej szkody, to są duże szkody, które będą u nas występowały. Czwartek, piękna, słoneczna pogoda w całym kraju, jedynie w godzinach popołudniowych więcej zachmurzenia na krańcach południowych, a przede wszystkim południowo-zachodnich i tam pojawią się komórki konwekcyjne, opady deszczu i lokalne burze. O tych burzach za chwilę. Tych opadów nie będzie dużo, tam będzie od 1 do 2 mm maksymalnie, ale to, co bardziej tutaj zwraca uwagę, to energia potencjalna dostępna drogą konwekcji, która nie będzie wysoka, bo będzie miała około 40 do 50 dżuli na kilogram, ale to już może spowodować, że gdzieniegdzie te komórki mogą się wypiętrzać troszeczkę mocniej i one mogą dawać wyładowania również na Podkarpaciu. Przede wszystkim województwo śląskie, opolskie, dolnośląskie, mniejsza szansa w województwie małopolskim, dlatego też będzie wydane, jest wydana prognoza burzowa, do której za chwilę wrócę. Moi drodzy, jeśli chodzi o temperatury najwyższe w Polsce zachodniej, tam do 20, 22 bądź 23 stopni Celsjusza w województwie lubuskim, natomiast w Polsce wschodniej chłodniej od 16 do 18 bądź 19 stopni Celsjusza. No i ten wiatr. Zobaczcie, jaka różnica ciśnień jest między Niemcami a chociażby Białorusią i Litwą. Różnica wynosząca prawie 20 hektopaskali na tak niedużym obszarze musi spowodować wymuszanie tego wiatru i to dosyć silnego, i to już się zacznie właśnie w czwartek, szczególnie u naszych zachodnich sąsiadów, tam porywy wiatru będą najsilniejsze, w Czechach również, natomiast w Polsce Te porywy mogą być do 40, 50, lokalnie do 60 km na godzinę od południowego zachodu, od południowego wschodu, przepraszam, przez centrum po północny zachód Polski. Dodatkowo jeszcze właśnie te burze. Jeśli chodzi o te burze, szansa na nie w czwartek jest nieduża, ale warto zwrócić uwagę, szczególnie będąc w górach, ponieważ tamte burze mogą wystąpić i dlatego też tam zostało wydane marginalne zagrożenie burzowe. Każda burza w górach jest niebezpieczna, więc jeżeli ktoś lubi góry i chce się dzisiaj gdzieś udać, bądź się udaje, musi zwrócić uwagę na to, że te burze mogą wystąpić. Nie muszą, ale mogą. Niestety, moi drodzy, dzisiejszy dzień będzie kolejnym dniem z bardzo dużym zagrożeniem pożarowym praktycznie w całym kraju. Uważajmy na to, co robimy w lasach. Naprawdę bardzo łatwo o pożar. Tym bardziej, że ten wiatr nam się wzmaga i będzie przez dzisiejszy i jutrzejszy dzień bardzo silny. Tu musimy po prostu mieć głowę na karku. Niestety kolejne dni to niewiele zmian, ale tutaj widzimy jednak zmiany w niedzielę, w sobotę i w niedzielę, ponieważ nad Polską są prognozowane burze. Dlaczego te burze się pojawią? Ano dlatego, bo i tutaj właśnie do końca jeszcze nie mamy pewności, bo różne modele numeryczne pokazują różnie. Zacznijmy od modelu ECMWF, który dla mnie jest w tym momencie bardziej ok. Mówię to pod kątem chociażby burz, ale zobaczymy, co będzie dalej. Model ECMWF pokazuje burze, znaczy pokazuje niż przede wszystkim w Niemczech północnych, północno-zachodnich oraz w zatokę niskiego ciśnienia, która byłaby nad Polską wyżej odsunięte, co prawda na wschód od naszych granic, natomiast jedno z centrów miałoby się znajdować nad Morzem Bałtyckim. Taki układ spowodowałby na pewno dosyć ciekawą sytuację, ponieważ napływ byłby cały czas tego nagrzewającego się powietrza, chociażby z nad Węgier, Słowacji, przez Polskę, Morze Bałtyckie, aż daleko nad centralną chociażby Szwecję. Natomiast ten niż od zachodu zaciągałby chłodniejsze powietrze z nad Oceanu Atlantyckiego. Ta sytuacja powodowałaby nad Polską właśnie przede wszystkim tworzenie się burz. Tutaj mielibyśmy zdecydowanie większą szansę na to, że te burze się, moi drodzy, utworzą. No i cóż, zaraz zobaczymy. Natomiast tutaj dla porównania inny model, model Icon chociażby. I tu sytuacja wygląda podobnie, ale jednak inaczej. Ten niż byłby troszeczkę płytszy i odsunięty bardziej na zachód. Wyże nadal by się znajdowały po wschodniej stronie naszego kraju, ale nie byłoby tego jednego wyżu nad Morzem Bałtyckim. To by spowodowało mniejsze różnice chociażby ciśnienia.
troszkę słabsze ruchy wznoszące, no i przede wszystkim zdecydowanie mocniejszy napływ ciepłej masy powietrza z południa, nie wypychanej tak bardzo nad Polską. W tym scenariuszu burze przede wszystkim byłyby nad Niemcami, natomiast u nas nadal by napływało ciepłe i bardzo ciepłe powietrze, 25 do 26 stopni Celsjusza. Prawdopodobnie ta sytuacja wyjaśni się w dniu jutrzejszym, no ale zobaczmy, jak to by wyglądało pod kątem burz. Zacznijmy od piątku, bo piątek jest bardzo już tutaj podobny, w sensie wiemy już mniej więcej, jak to wszystko będzie wyglądać. No i tutaj musimy zacząć od południa Polski i tutaj południowego zachodu, ponieważ tu w piątek zachmurzyłoby się i zachmurzy się prawdopodobnie dosyć szybko, pojawią się opady deszczu tak bardzo upragnionego. Ten deszcz natomiast będzie zanikał, wędrując dalej w kierunku północnym i burze w piątek raczej nie są prognozowane. Raczej nie są prognozowane i tu również wynika to chociażby z tego, że energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji nie ma praktycznie wcale. Parametry burzowe są minimalne. Jeżeli burze, to daleko poza naszymi granicami kraju. U nas przede wszystkim opady deszczu, tylko te opady deszczu, tak jak wspominałem, będą zanikać. Tu był właśnie model Swiss HD 4x4. Natomiast przenieśmy się do soboty i tutaj robi się o wiele ciekawiej. Natomiast też prawda jest taka, że do końca nie wiemy, jak ta sobota będzie przebiegała z racji tego, że mamy dwa różne wyliczenia. Zacznijmy tutaj od modelu Swiss HD 4x4 i zobaczymy przede wszystkim opady w Polsce zachodniej, centralnej, również południowej. Przede wszystkim opady pochodzenia konwekcyjnego i lokalnie tutaj pojawiałyby się według tego scenariusza burze. O wiele więcej burz widzi model Icon na tą chwilę, szczególnie w pasie od Polski południowo-wschodniej przez centralną, szczególnie też w godzinach popołudniowych i wieczornych te burze mogłyby się pojawić. No i jeszcze model ECMWF. On widzi troszeczkę podobnie jak model Icon, czyli burze od południowego wschodu przez centrum aż po północny wschód. Zobaczcie, jak duże różnice między tymi trzema modelami. Tu musimy jeszcze chwilę poczekać i kwestia burz jest takim trochę trudną rzeczą do wyprognozowania na taki bardzo daleki termin, dlatego ja o tym zawsze wspominam, gdy jesteśmy bliżej. Nie oddzielam tego aż za bardzo, nie wybiegam za bardzo w przyszłość. Generalnie energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji w sobotę ma być więcej, szczególnie w Polsce południowej, południowo-wschodniej, centralnej, północno-zachodniej. Na północnym wschodzie bieda, jeśli o to chodzi, tam burz raczej na pewno nie będzie. No i tutaj też widzimy zbliżanie się właśnie tego ośrodka niskiego ciśnienia, który znajdowałby się nad Niemcami i te wszystkie komórki wędrowałyby w kierunku północno-wschodnim, raczej jako niezorganizowane układy, bądź w ogóle niezorganizowane komórki konwekcyjne, komórki burzowe. Niedziela, tu mamy jeszcze większe rozbieżności. Zacznijmy od modelu Icon. Widzimy burze przede wszystkim w Polsce południowej, południowo-zachodniej, zachodniej. Na centrum i na wschodzie tych burz nie ma. Natomiast zobaczcie, co widzi model ECMWF. On widzi burze praktycznie w całym kraju, prócz północnego wschodu Polski. No i jeszcze mamy poniedziałek. W przypadku poniedziałku model Icon nie widzi burz w Polsce, jedynie u naszych sąsiadów południowych. Natomiast model ECMWF już te burze jak najbardziej widzi w Polsce północno-wschodniej. Ja na razie pokazuję Wam tylko taką pogodę, jaka może być. Parametry mocno się nie zagłębiam. Stwierdziłem, że będę zagłębiał się w odcinkach wieczornych na dany kolejny dzień, bo wcześniej nie ma za bardzo sensu. Chyba że chcecie, to możemy jak najbardziej, napiszcie w komentarzach, czy po prostu wcześniej zajmować się też opadami, parametrami burzowymi, mając na uwadze to, że to się może nie sprawdzić, może się to mocno zmienić. Komentarze są wasze. A jeszcze jedno, live'y. Live'ów ostatnio nie było przez 2 dni, bo pracujemy nad studiem. Studio jest zmieniane, są montowane lampy LED zamiast tych starych bieda lamp, które wcześniej widzieliście, a to wszystko dzięki waszemu wsparciu i to na Patronite, i to na YouTubie, i to poprzez donaty. To dzięki wam właśnie te lampy będą zamontowane, dlatego serdecznie wam za to dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli chcecie wspierać ten kanał w tym, żeby jeszcze bardziej się rozwijał, to jak najbardziej ja tutaj poproszę. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco razem z nami, oraz do strony obserwatorzy.info. Bym zapomniał o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Live'ów jest mniej, będzie mniej, raczej live'y będą co 2 bądź co 3 dni. Na pewno jeżeli będzie coś dużo się działo w pogodzie, to wtedy co dzień. Natomiast w live'ach nie będziemy nagrywali prognoz pogody. Stwierdziłem, że prognozy takie jak te mają swój oddzielny prime time i są to odcinki poranne i wieczorne, a live jest po prostu dla Was. Dobrego dnia życzę i widzimy się wieczorem. Pozdrawiam.